Siemka, witam w kolejnym odcinku ETG. Gramy sobie kolejną postacią. Ostatnio była łowczyni, teraz jest Marine, czy jak on się nazywa. A jest to żołnierzyk i mamy nim tylko jedną broń na start. Ostatnio łowczynią udało mi się pokonać smoka, tylko w sumie nie pamiętam, co dalej się robiło. Smok jest właśnie w piątej komorze i mam nadzieję, że uda nam się powtórzyć to. Wiem, że trzeba kupić tą spłonkę, ona jest u handlarza za stówę. Tylko ją się dawało chyba właśnie w kuźni tam do... Tam kowal chyba jest, czy coś takiego, jakaś typiarka i musimy jej dać. Kocisko mi tu przy mikrofonie chodzi. Dobra, ale no postaramy się po prostu zagrać i jak najlepiej to zrobić, dojść jak najdalej. Serio? Dobra, dawno nie grałem w sumie od tamtego czasu, co rozwaliłem tą smoczycę. Fajnie, jakby udało się to powtórzyć. A i ostatnio tego typka sobie uwolniłem, tylko co on? O, jakieś miksturki. Nie wiem, co one robią. Ja mi tak kasy, olewamy go. Jeszcze Marine ma na początek taką książkę, która coś tam chyba wzmacnia u niego. Nie wiem, podręcznik strzelania czy coś takiego. W sumie zobaczę. To się nazywa... Oho, ile itemków odblokowałem? Trening wojskowy, dobra. Ułatwienie obsługi broni, to nie wiem, może jest celniejsza albo szybciej przeładowujemy, coś takiego pewnie. Dobra, pierwsza broń. Poducha? Okej, wygląda dosyć fajnie nawet. Zobaczymy jak z damage'em. Raz, dwa. No na dwa hity ma go zamiast na trzy. Jest trochę lepsza niż pistolet, to sobie zostawimy na bossa pewnie. Tutaj mamy, co to jest? Księga anatomii skrzyń. Co to daje? Aha, dobra. Lepsze itemki jak niszczymy skrzynię. Ale i tak lepiej je otwierać, jak mamy klucz. Dobra, handlarz nie ma nic ciekawego raczej. I tutaj mamy jakiś pokój. Nie wiem, czy to nie jest właśnie to, co tam przy tym ognisku sobie aktywowałem. Ta, tylko dwa klucze potrzebne. Handlarz miał klucz? Miał. Zrobimy to sobie, bo jeszcze tego nie robiłem, nie wiem, co tam będzie. Okej, otwieramy i schodzimy.
Dobra, jest jakiś achievemencik. Komora, znaki zapytania. Mam nadzieję, że tam wrócimy na bossa, żeby dostać itemki jakieś. Dobra, tu są takie jakby kanały po prostu. Nie wiem, co tu będzie. Czy to jest po prostu nowe piętro i na tamto cofniemy, albo tamto jest skipnięte już. Zobaczymy. Tu jest cela, fajnie jak znajdziemy klucz. A tutaj? Stary herb, zwiększa pancerz. Chyba będę tej poduchy używał, dobrze mi się nią strzela, a na spacji i tak mamy przyzwanie amunicji, więc w razie co sobie możemy użyć. W sumie użyję sobie, bo to chyba i tak pełnego nie daje, tylko ileś tam. Albo pełne? Chwila, to jednorazowe było? Myślałem, że to się ładuje jak każdy item na spacji. Skrzynia, ale nie mamy klucza, więc... O, już mamy, dobra. Kurde, ale duży pokój. Oj, przez to straciłem HP. Dobra, głupio dałem się otoczyć i dużo HP straciłem, ale to nie jest walka z bossem, więc bez znaczenia. Jeszcze coś się respi. Dobra, pół HP za to. Skrzynia, no nie najlepsza, ale otworzymy. Róg zauroczenia, no pewnie daje nam, że... O, i pyk, strzelałem w siebie. Tylko to zadziałało chyba na tych, co byli blisko nas. Sklepikarz ma broń. Chyba ją weźmiemy, bo mało broni mamy. Ciekawe jaki ma damage, bo strzela szybko. To może będzie git.
Dobra, widzę, że ta broń zamraża. Nie no, tragedia, umrzemy tutaj. Okej, tu pewnie będzie jakaś skrzyneczka. Albo i nie. Kupię sobie w razie co HP tutaj. Ile kosztuje? 24, dobra. Okej, jest bosik. <coughs> Będę używał tej poduchy, bo jest chyba najsilniejsza z tych broni, co mam. Duży slime, ciekawe czy jest ciężki. Blobulord. Dobra, spróbujmy. Okej, takie coś robi. To znika jak uderzy w ścianę. A jak na razie nie jest ciężki. Tylko pewnie nie możemy dać się za bardzo w ścianę przykuć. Gdzie on jest? A to jak zadziała? Nie, poduchy najlepsze. Okej, tu trzeba uważać. No i mamy go. Dobra, bez hitka. Można powiedzieć, że już trochę tam wprawę nabieram. A to? Jest klucz... A, tutaj nie dostaliśmy nic. Znaczy, nie dostaliśmy tego mistrzowskiego naboju, czy coś takiego. Ale możemy tutaj wejść. I jakiegoś NPC-ta sobie odblokujemy.
No dobra, no to idziemy dalej. A, to było tutaj. I gdzie nas to weźmie? Druga komora, czy wracamy na pierwszą? Druga. To mogliśmy zrobić tak, że wyczyścimy pierwszą komorę i dopiero tam. Ale dobra, na przyszłość będę wiedział. No i wypróbujemy tą nową broń. Okej, długo się ładuje. Na razie ją zostawię. Ale na tym możemy przetestować. Okej, na hita ma tego zwykłego. Nie, no fajna broń. Trochę wolno się ładuje, ale ciekawe jak z damage'em na bossie. Okej, ich ma na hita tak samo. Dobra, tutaj niechcący zmieniłem. O, i tu jest jakiś bosik. Dobra, spróbujmy, no najwyżej umrzemy i od nowa. Nie, no czemu ta bombka? Nie mógł być inny? Aha, dobra. Po pancerzu. Ale tym oszczepem spróbujemy. Wydaje mi się, że on ma najlepszy damage. Hita dostałem niechcący. Dobra. Nie, ten oszczep jest dobry, tylko wolno się ładuje, ale fajny damage ma. Przenika przez ściany, czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się. O, skrzyneczka. Tylko tutaj wolałbym mieć kluczyk. Nie ma klucza?
Nie, od niego nic nie bierzemy. Mam nadzieję, że będzie to zwykły handlarz też. Bo nie wiem, jak to jest w sumie. Dobra, jest zwykły handlarz. Będzie miał kluczyk. I ma tą... To nie, ale tą spłonkę ma. Ale uda nam się raczej zarobić. Tylko wezmę tutaj kluczyk. A to... Trafiaj mocniej, ale rzadziej. Nie wiem, wolniej strzelamy, ale mocniej, większy damage, czy jak to rozumieć? Nie wiem. Może mamy większy damage? Nie wiem. Kolejna skrzynia, ale tą chyba rozwalimy. Jest HP. Dobra, mamy bossa i testujemy ten oszczep. O, ten bossik jest łatwy. Mam nadzieję, że hita nie dostanę. I przetestujemy sobie damage od razu. Tutaj na początku musimy uniknąć, bo nie zdążymy strzelić raczej. Chociaż udało się, dobra. Okej, damage fajny. I to jeszcze chyba bije jakoś czasowo, że co sekundę coś tam iskrzy. Okej. Nie zdążyła jeszcze przepłynąć, a już tyle HP jej zbiliśmy. Ta broń jest OP chyba. Dobra, git. Nawet nie zdążyła zmienić miejsca swojego. Wrzutnia mołotowów. O, mołotowy? Pyk. Dobra. Na bossa, który nie lata, będzie OP. Ogólnie na czyszczenie pokoi. Mamy znów full HP. 52 kasy, dobra. To jak tu będzie spłonka albo na następnym piętrze, to git. Przetestuję jeszcze te mołotowy tutaj. O, tylko że... Chociaż nie, to podpala nawet tego latającego. Ale z drugiej strony to podpala też nas. <laughs> Pyk. Dobra, dobre bronie się trafiają. O, uciekł. Serio?
W sumie to mrożenie też jest OP. Ma mały damage, ale jak zamrozimy przeciwnika, to on... Kurde, zapomniałem. No nie lubię tych bombli tutaj. Ale jak zamrozimy przeciwnika, to on praktycznie od razu ginie. O, i pyk. Pęka. Bo muszę jeszcze bardziej uważać na takie głupie hity. Dobra, tu mamy zamknięte, musimy jakoś naokoło do niego przejść. Pyk. A, nie, dobra, pomyliłem bronię. Cyk i podpaleni. Jeszcze oszczep i powinien paść, czy nie? Aha, sam się zabił. Okej. Przejście do sklepikarza fajne. I będzie u niego spłonka? Nie ma. Są okulary, ale nie chcę ich brać. Zostawiamy kasę, bo może później się trafi. Skrzyneczka, takiej chyba jeszcze nie miałem. Kurde, no szkoda ją niszczyć. Może znajdziemy kluczyk? A nie chcę też tracić kasy na klucz. Chociaż mamy 80. Zobaczymy. Gdzie on jest? Znowu zamknięte? Jakoś naokoło trzeba. Aha, nie wiedziałem, że o wagonik się możemy blokować. Ciekawe, co będzie tutaj. Może jakaś skrzyneczka do zniszczenia? O, jest. Fajnie, jakby klucz wyleciał. Jest klucz. I tamta była tutaj? Nie, nie wiedziałem, że to się tak stanie. A co w niej mogło być? Szkoda. Ciekawe, czy była jakaś OP, bo ja się w sumie nie znam na tych skrzynkach. Najlepsza jest chyba ta duża czerwona. Trudno. I tak mamy całkiem dobre bronie. Wydaje mi się, że na smoka powinniśmy z nimi wygrać. Chociaż jeszcze HP albo dwa, jakbym zdobył. Okej, bosik. Ten bosik jest łatwy, chyba ostatnio go zrobiłem bez hita.
Spróbujmy. Okej, ten atak był ciężki chyba do zdodżowania. To musimy chyba... O, dobra. Poduchy lepsze? Czy mi się wydaje? Albo mołotowem go. Okej, dostałem hita. W sumie to... Okej, to się odbija. O, i git. To jest chyba kontra na te jego dzwoneczki. Nie, ten jeden głupi hit, bo wpadliśmy w tą pułapkę. Okej. Czemu to tam poleciało? Ten? Nie. Oj, drugi hicik. Ale to już w sumie tak się nie starałem, bo i tak dostaliśmy tego hita. Oj, to tak samo. Dobra. Ważne, że pokonany. Na co chcemy amunicję? Może na to? Ta broń chyba średnia była. Dobra, tutaj wszystko. Klucza nie dostaliśmy, szkoda. Idziemy na trzecią komorę. A nie, czwarta już. Coraz bliżej do smoka, a mamy tylko 4 HP. To chyba skupimy się na pokonaniu smoka może, a tą spłonkę na innym ranie po prostu. Na innym odcinku zrobimy i tyle. Bo nie planuję jakoś dużo odcinków robić. Może jak mi się będzie udawało jakiegoś fajnego bossa pokonać, to wtedy. Albo na streamach po prostu się zagra i tyle. Pyk. Nie, te pioruny są fajne. <laughs> Rzucamy jak Zeus nimi. Okej, tu są przeciwnicy, których widziałem może ze 3 razy w grze. Znaczy duchy to widziałem, ale te takie trochę lepsze stworki, no to nie wiem, parę razy byłem tutaj na tych wyższych komorach.
A dobra, ty muszę trafić. Myślałem, że tam gdzie klikam, tam leci. I tam upada. <coughs> Dobra, ta broń nie jest taka zła. Fajne, że jak strzelamy i szybko myszką skręcimy, to strzela w drugą stronę od razu. O, na przykład coś takiego. Dobra, pogramy trochę poduchami teraz, bo nie wiem. Wydaje mi się, że no są silniejsze niż tamten karabinek czy inne bronie. O, i usypiają, teraz zobaczyłem. Chyba pierwszy raz to usypianie na nich zadziałało. Dobra, tutaj wszystko. Co tu będzie? Jest skrzyneczka, karabinek. On chyba nie jest jakiś OP. Zaraz sprawdzimy. Okej, tutaj nic nie ma. A, tu jest ten żebraczek taki. No to pójdźmy tutaj w lewo. Może tutaj będzie boss. O, jeszcze jak wolno strzela ta broń. Myślałem, że będzie chociaż szybciej strzelać. Jeszcze ten damage muszę sprawdzić. Okej, damage nie jest jakiś taki tragiczny. Ale karabin to myślałem, że będzie szybko strzelał. Okej, HP. Bierzemy, no. To nam się przyda. A jak chcemy pokonać tego smoka, to musimy mieć trochę HP. Dobra, trzeba zabić tego tchórza na początku. O właśnie, on robi tego szkieleta. Tutaj buty, co dają? Szybciej biegam? Tak mi się wydaje. Ale sprawdzę. Chociaż nie wiem, po opisie to nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że szybciej biegam. Albo właśnie wydaje mi się tylko dlatego, że buty wzięliśmy. Albo ten pancerz mi to dało. To też możliwe.
Dobra, to może tutaj, tylko <laughs> nie ma tutaj połączenia dobrego. Okej, tutaj możemy coś wymienić. Tylko co ja bym chciał wymienić? No dobra, wiem już, co chcę wymienić. Dajemy to. I dajemy to. A co nam da? Co to jest? Unor. Miałem to? Nie wiem, czy to miałem. Zaraz zobaczymy, czy to jest ok, czy nie. I brakuje mi monety na serce. 45 kosztowało. Dobra, zarobimy tutaj. Nie, to jest słabe. Kurde, nie widziałem tego stworka. Przecież zabiłem tego drugi był. Dobra, pójdę dalej, żeby mieć ten teleporcik. Kupimy to HP, no dla pewności. Idziemy na bossa. Zacznę chyba od Mołotowa. Nienawidzę tego bossa. Nie umiem na niego grać. To tutaj pewnie przegramy. Murownik nas pokona. Okej, nie jest jakoś źle. Okej, no hicik jest. Nie, tragedia. Okej, poduchy, poduchy. Mogłem od razu poduchami. Nie, <laughs> nie, nie umiem na murownika. Głupi boss to jest dla mnie. No dobra. To dzięki za obejrzenie i zapraszam do innych odcinków. Cześć. Spróbuję sobie po prostu nim zagrać na spokojnie. Jakby mi się nim coś udało, to na pewno na Discorda będę wrzucał, na którego zapraszam. Cześć.